Kazumi, jeśli oglądasz ten przekaz, ja nie żyję. Są tu wszystkie znalezione informacje. To duża sprawa, Kazumi. Gdyby dowiedziała się o tym Rada, Przymierze miałoby kłopoty. Zaszyfrowałem informacje, żeby je zabezpieczyć. Klucz do szyfru wgrałem na twój Greybox, żeby nikt nie mógł wykraść wszystkich danych. Ale jeśli nie żyję, a ktoś się o tym dowiedział, wystawiłem cię na cel, ukochana. Przepraszam.
Keiji.
Znam cię, Kazumi. Będziesz chciała zachować te wspomnienia na zawsze. Ale nie potrzebujesz implantu, żeby wiedzieć, że zawsze jestem przy tobie. Proszę, zniszcz te pliki. Nie mogę zrobić nic więcej, żeby cię chronić.
Ja nie mogę, tylko to mi pozostało.
Żegnaj, Kazumi. Kocham cię.
Skoro to dla ciebie takie ważne, zachowaj implant. O ile jesteś gotowa żyć z konsekwencjami.
Jestem. Nie będę się wychylać, nikt się nie dowie, że istnieje. Chyba właśnie tego chcę. Dziękuję, Shepard.
Ale już mniej doświadczenia zdobyłem niż za poprzednią misję. Nie wiem, czy to jest uwarunkowane, jaki mam...
Pilna wiadomość od człowieka iluzji.
Człowiek iluzji.
Zmiana planów, komandorze. Pilna wiadomość od człowieka iluzji.
O Jezu. Wcale tego nie chcę. Bym chciał w spokoju wykonywać swoje misje lojalnościowe.
Łączę z człowiekiem iluzją, komandorze.
Shepard, mamy przełom. Przechwyciłem sygnał alarmowy od turiańskiego patrolu. Natknęli się na statek zbieraczy w okolicy układu Korlus. Turianie zginęli, ale zdążyli unieruchomić statek zbieraczy. Musisz wejść na pokład tego statku i zdobyć informacje o zbieraczach. Znajdź sposób, żeby dostać się...
Prześlij mi współrzędne, a zajmę się tym.
Już wysłałem. Na pokładzie statku nawiążesz połączenie z EDI. Ona przekopie się przez dane, by znaleźć informacje o przekaźniku Omega-4. Powodzenia, Shepard.
Współrzędne wprowadzone. Ruszajmy szukać statku zbieraczy.
To tak, ja w tej chwili najbardziej bym chciał w swojej drużynie dwie osoby, Samarę i Grunta. I uważam, że to słuszny wybór. A tutaj chyba falę uderzeniową. Chociaż to umocnienie to też się przydaje naprawdę.
Statek zbieraczy w polu widzenia, komandorze.
Nieznaczne wydzielanie ciepła. Skanowanie podczerwienią sugeruje, że większość systemów jest wyłączona. Silniki są zimne.
Ale olbrzym. Jak Turianom udało się to rozwalić?
Skanowanie wykryło, że od naszej strony kadłub jest nienaruszony. Nie wykrywam zakłóceń pola efektu masy. Wygląda na to, że rdzeń napędu jest wyłączony.
Czas przybycia 30 sekund. Powodzenia.
Przydałoby się zrobić jakieś ulepszenia na statku, co nie? Od początku nic nie ulepszałem, jeszcze nie skanowałem żadnych planet, chciałem prędko przebrnąć przez zdobywanie towarzyszy i misje lojalnościowe, a wtedy to robić. Bo nie opłaca się skanować planet, dopóki nie masz zrobionej misji lojalnościowej od Mirandy. Dopiero co u niej dostajesz misję, która pozwala ci skanować szerzej, więcej, szybciej. Znaczy po misji dostajesz takie ulepszenie do twojego statku.
Nigdy dotąd nie widziałam takiego statku.
Wygląda jak gniazdo owadów.
Skanowanie wykryło węzeł dostępu do połączenia z bazami danych zbieraczy. Przesyłam współrzędne do komputera w Shepard. Porównałam sygnaturę elektromagnetyczną statku ze znanymi profilami zbieraczy. To ten sam statek, który był na horyzoncie.
Może wieżyczki obronne osłabiły go przed atakiem Turian.
Może są tam ci zaginieni koloniści. Zbieracze korzystali z takich na horyzoncie. Tylko że te są puste.
Małe, jak mój zbiornik. Pewnie błagali o litość.
Co tu się stało?
Tam jest wszystko.
Cała masa truchła.
Być może byli wykorzystani do jakichś badań. Jeśli byli grupą kontrolną, zostali wyrzuceni na koniec eksperymentu.
Istnieją gorsze rzeczy niż śmierć. Na przykład bycie przedmiotem badań dla jakichś pokręconych obcych.
W obliczu tragedii ważne jest, by szukać choć odrobiny pocieszenia.
Nieważne. Martwy to martwy.
Podsumował. Oni dwoje są tak jakby z dwóch zupełnie innych światów. Ona, gdzie tam musi być prawość, wszystko wedle kodeksu, a on, gdzie jedynym kodeksem to jest walka. I co silniejsze, to lepsze.
To zbieracz. Czy oni eksperymentowali na jednym ze swoich?
EDI, przesyłam dane z tego terminala. Sprawdź, co oni planowali.
Otrzymano dane. Analizuję. Zbieracze przeprowadzali bazowe porównania genetyczne między własną rasą a ludźmi.
Czy te dane zawierają coś, co możemy wykorzystać?
To tylko wstępne eksperymenty, ale i tak zawierają coś godnego uwagi. Mamy tu poczwórny łańcuch DNA, identyczny do śladowych próbek pobranych w starożytnych ruinach. Tylko jedna znana rasa posiadała taką strukturę genetyczną. Proteanie.
Mój Boże, proteanie nie zniknęli. Po prostu pracują teraz dla żniwiarzy.
Nie są już proteanami. Ich geny zawierają wyraźne ślady znacznych modyfikacji genetycznych. Żniwiarze przekształcili ich zgodnie ze swymi potrzebami.
Żniwiarze nie wybili protean. Oni zmienili ich w potwory i zniewolili. Tak czy siak teraz pracują dla żniwiarzy, więc musimy ich powstrzymać.
Żaden gatunek nie powinien doświadczać czegoś takiego.
Znajdźmy to, czego szukamy, zanim zbieracze przybędą pozyskać ten pojazd. Ruszamy!
No. Ej, to miało być ulepszenie, a nie posłabienie.
Patrz, pod sufitem. Tam jest więcej tych dziwnych kapsuł.
Aha.
Setki. Ile z nich jest pełnych?
Zbyt wiele.
Shepard, nie wykrywam śladów życia w tych kapsułach. Istnieje prawdopodobieństwo, że ofiary zginęły, kiedy statek stracił zasilanie.
Ale super.
To może się przydać.
A co do tej strzelby, no nie jestem fanem jednak.
Przeczucie, więc kazałem EDI przeprowadzić analizę statku.
Porównałam profil elektromagnetyczny z danymi zarejestrowanymi przez oryginalną Normandię 2 lata temu. Wyniki są identyczne.
Ten statek śledzi mnie od 2 lat. To nie może być zbieg okoliczności.
Coś tu się nie zgadza, komandorze. Proszę na siebie uważać.
Oczywiście Joker tutaj ma rację w pełni. To wygląda wszystko podejrzanie, nie?
To jest wielkie.
Mogliby porwać wszystkich ludzi z układów Terminusa i nadal mieliby wolne kapsuły. Ich celem będzie Ziemia.
Nie, jeśli ich powstrzymamy.
Tam, na platformie. To wygląda jak jakiś panel sterowania.
Gdzie martwi zbieracze? Coś jest.
EDI, wysuwam most między tobą a statkiem zbieraczy. Zobacz, czy dowiesz się czegoś z banków danych.
Pobieranie danych w toku, Shepard.
O, wietrze kłopoty.
Wszyscy cali i zdrowi, Joker. Co to było?
Ale walnęło. Wszystko zgasło, ale znów mamy zasilanie.
Udało mi się przekierować większość przeciążenia do mniej ważnych systemów. Shepard, to nie była awaria. To była pułapka.
EDI, potrzebujemy twojej pomocy.
Mam problem z utrzymaniem połączenia. Ktoś się dostał do naszego systemu. Odzyskano połączenie. Muszę zakończyć pobieranie, zanim będę mogła obejść system.
Więc lepiej się pospiesz, EDI.
Uwaga! Mamy towarzystwo.
Uwaga! Ukończono 41.
No dalej, EDI, pospiesz się.
Zbliża się platforma.
Nie mogę wycelować.
Zajmę się tym osobiście. Zajmę się tym osobiście.
Co to było?
Nie dosięgnę.
Nasza moc nie ma sobie równych. Jeszcze jeden.
A.
84%.
EDI, zabierz nas stąd!
Równocześnie obchodzę zapory zbieraczy w tysiącach wersji. Pracuję z pełną wydajnością.
Mamy kolejny. Lecisz na tyłek. Konieczna bezpośrednia interwencja. Przejmuję kontrolę.
Shepard, musisz ręcznie przywrócić połączenie do mojej konsoli poleceń. Shepard, odzyskałam kontrolę nad platformą.
Wiedziałem, że nas nie zawiedziesz, EDI.
Zawsze działam z maksymalną wydajnością.
Masz to, czego potrzebowaliśmy?
Znalazłam dane, które pomogą nam w przedostaniu się przez przekaźnik Omega-4. Odkryłam też turiański sygnał SOS, który miał zwabić ofiarę w tę pułapkę. Jego źródłem byli zbieracze. To niespotykane.
To chyba logiczne, że wysłali wstępną wiadomość jako przynętę.
Nie. To dość niespotykane, ponieważ turiańskie kanały awaryjne mają dodatkowe szyfrowanie. W tej wiadomości zostało ono uszkodzone. Nie ma możliwości, żeby człowiek iluzja myślał, że to wezwanie było prawdziwe.
Skąd ta pewność?
Znalazłam anomalię w protokołach wykrywania Cerberusa. To on je napisał.
Skoro wiedział, że to pułapka, to czemu nas w nią wysłał?
Nie ma czasu na obwinianie. Wypytamy go, jak się stąd wydostaniemy.
To nie pierwszy raz, kiedy Cerberus kogoś zdradził.
Komandorze, mamy kolejny problem. Statek zbieraczy uruchomił silniki. Musisz się wydostać, zanim uruchomią systemy bojowe. Nie chcę stracić kolejnej Normandii.
Nie mam pełnej kontroli nad ich systemami. Zrobię, co się da. Wysyłam współrzędne ewakuacji.
Chodźcie, ruszamy.
Jak mi jest smutno przez tego shotguna, nie chciałem z takim grać.
Twoje ataki są prymitywne. Nie możesz atakować w nieskończoność. Jesteśmy waszym przeznaczeniem.
Nie mogę wycelować.
Przejmuję kontrolę nad tą formą. Zajmę się. Iście.
Oho. Dałem się otoczyć. W sensie, no sam grałem jak kupa i wszedłem prosto na nich, tak naprawdę.
Nie trafię w cel.
Konieczna bezpośrednia interwencja. Zajmę się tym osobiście.
Nie mogę wycelować.
Jeden cel z głowy.
Kogo teraz wyślesz do walki?
Otwieram drzwi po drugiej stronie sali.
Mój cel wyłączony. Uwaga! Musimy.
Amunicja stanowczo za szybko kończy.